Po raz kolejny miło mi uczestniczyć w organizowanym przez pana dyrektora turnieju Happy Cup. Dużo drużyn z dużą ilością zawodników, wszyscy naprawdę bardzo entuzjastycznie do tego podchodzili.
Przyjechałem na turniej, bo można strzelać bramki.
Bo dostajesz medale, puchary, fajnie się gra.
Że na turnieju było fajniej, strzeliłem jednego gola. Tak, podoba mi się, no bo fajne są drużyny i fajne są mecze.
Bo jest fajna atmosfera i się mi bardzo podoba grać w piłkę.
Okazało się, że jest fajnie i dlatego tu przyjechałem.
Od początku do, do, koń-, do końca była to sportowa rywalizacja.
Wygraliśmy wszystkie mecze oprócz jednego.
Kontynuacja takich turniejów to jest bardzo, bardzo dobra e, możliwość dla dzieciaków, żeby po prostu współzawodniczyć i rozwijać się sportowo.